Wiślane Ogrody to kompleks ekskluzywnych budynków usytuowanych w bezpośrednim sąsiedztwie zielonych terenów Mierzei Wiślanej. Większość apartamentów posiada balkony, a na wyższych piętrach tarasy z widokiem na park. Miejsce jest bardzo dobrze skomunikowane z centrum miasta. W okolicy znajduje się doskonale rozwinięta infrastruktura miejska, sklepy, ośrodki sportowe, szkoły i przedszkola. Bliskie sąsiedztwo parku Kępa Potocka oraz rezerwatu przyrody Las Bielański stwarza świetne warunki rekreacyjno-wypoczynkowe. Zaletą miejsca jest bliskość rzeki i niepowtarzalny widok na rozległe zielone tereny nadwiślańskie.